Następny etap przerabiania Sprintera na kampera. Mamy jesienny etap. Tak. Murzyn, znaczy się Sprinter, był już u blacharza, porobił parę fajnych rzeczy, tam zaprawek, zaspawał okno dachowe, tylnie drzwi tam rdzę wygonił i tak dalej, i tak dalej. No i zaczynam rozbierać tutaj, żeby dalej rdzę wyganiać, bo taki jest następny etap. Wyganianie rdzy ze Sprintera. Bo rdzy jest dużo. No wiadomo, Sprinter, Mercedes, jakość niemiecka, dlatego mamy taką pracę do wykonania. Tutaj było naprawiane przez właśnie kolegę Krystiana, blachomistrza, ponieważ Szwajcar gdzieś tu musiał uderzyć i to było wgniecione. Zastanawialiśmy się, czy to wyciągać, prostować, czy może całą belę wymienić, no ale doszliśmy do wniosku, że może lepiej tu przyspawać taką blachę, tak żeby ten zderzak odpowiednio no, był w odpowiednim miejscu. Także to akurat jest mamy zrobione. Teraz właśnie wyciągam tu reflektory, demontuję różne inne rzeczy, żeby dojść tam do tej rdzy i ją troszkę wygonić. Ona wróci, oczywiście, że wróci. Mimo najlepszych środków, jakie są na rdzę, stosowania najlepszych środków, ona i tak wróci. Tak jak wcześniej mówiłem, tu Szwajcar powymieniał kupę rzeczy z przodu, pewnie po tym zderzeniu. Także reflektory są nowe. No, szkoda, żeby się szybko zniszczyły, bo to oczywiście jest z plastiku wszystko, nie? A jak coś jest z plastiku, to wiadomo, że się szybko zniszczy. No a szkoda, żeby to tak szybko się tu zmatowiło, od słońca pożółkło i było do wyrzucenia, znowu do wymiany. Nie wiem, może robią szklane, no ale te są jakie są. Najpierw myślałem, że może je oddać do jakiegoś oklejenia, czy do zabezpieczenia, no ale kupiłem jakiś specyfik, będę tym, to się nakłada, co roku się odnawia tą warstwę. No zobaczymy, czy to będzie coś działało. Ale dlaczego ja go też wymontowałem? Bo nie wiem, czy to widać, ale tu, o, tu w tym miejscu, o tu, jest miejsce albo na żarówkę przeciwmgielną, albo na żarówkę dzienną, nie wiem. Ja to miejsce wykorzystam do tego, żeby tam była żarówka świateł dziennych, tylko muszę ją tam wmontować. To jest to miejsce. Trzeba będzie tutaj to wyrezać i wmontować tutaj mocowanie do żarówek H3. Mam takie LEDowe, fajne żarówki H3, tu niby powinno być H7, ale ja zrobię H3. No i co mi zrobicie? Właśnie. Jest miejsce na tą LEDową żarówkę. Tu już też poszła LEDowa. Tak? To są światła główne. Natomiast jeszcze te światła długie trzeba też będzie LEDową, porządną żarówkę tam wsadzić. Tak, ale przecież miał być wymieniany silnik, prawda? A co tutaj jest?
No właśnie. 611. Czterocylindrowe gówno. No ale chyba zostanie. Chciałem być nowatorski, chciałem mieć jedynego terenowego Sprintera z benzynowym w Polsce. No może jest więcej, ja nie wiem. Ale wychodzi na to, że jednak zostanie ten diesel. Ekonomia. A po prostu jak się zajedzie na śmierć, to się wsadzi w to miejsce diesla pięciocylindrowego OM612. A tego się weźmie, wyrzuci po prostu. Dlaczego nie benzynowy silnik, tak jak miało być na początku? No żałuję, no ale koszty po prostu włożenia takiego silnika, zamontowanie gazu i tak dalej, no to jest, no to są koszty rzędu 12-14 tysięcy złotych. Nie? To by się amortyzowało przez około 7 lat. Za 7 lat ja nie wiem, czy jeszcze będę żył. Wiadomo, czy ten Sprinter będzie jeszcze żył. <laughs> Więc no, zostajemy przy tym dieslu. Trudno się mówi. Marzenia <laughs> trzeba odłożyć na bok. A tak chciałem mieć benzynowy silnik. No ale trudno, nie będzie. Co jeszcze? Ze zmian? Chyba na razie tyle. Na razie trzeba wyganiać rdzę, a potem zobaczymy. Podoba mi się w Mercedesie, że łatwo się to wszystko demontuje. Nie trzeba kombinować tak jak w Land Cruiserze, że tam, żeby ten reflektor wyciągnąć, to trzeba się namęczyć. Nie, tutaj są śrubki na zewnątrz. Niestety też jest troszkę zatrzasków plastikowych, które się oczywiście łamią. <laughs> Najgorzej jest z tą wtyczką do reflektora. No to jakiś idiota wymyślił, albo ja jestem idiota, że nie potrafię tego normalnie wyciągnąć. I zastanawiam się, co tutaj było. W tym miejscu. Tu szły jakieś takie dwie rury. One są teraz połączone w obieg zamknięty. Szło podciśnienie czy coś. Szwajcar wziął to i wyrąbał. I te rury idą tu, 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 tu. Aha, to chyba było grzanie wody. To chyba było webasto. Webasto do... Nie, zaraz. A tak, dobrze, bo ta rura idzie do pompy wody. No, tak, tak. Czyli to musiało być tutaj webasto, wodne webasto do ogrzewania. No tak, bo to ze Szwajcarii, to tam zima przecież, nie? W tych górach. I Szwajcar wziął to i wyrzucił.
Na razie też tak zostawimy. Nie będziemy się tym przejmować. Tu było sterowanie. Nawet mógłby to jakąś trytytką złapać. Sukin kot jeden nic nie zrobił jak należy. A ci Szwajcar jeden. Walczę tutaj z reflektorem przednim, bo tutaj już zrobiłem mocowanie dla żarówki świateł dziennych. O. Podłączyłem. Tu będzie sterowanie od świateł mijania, czyli krótkich, żeby się wyłączały dzienne, kiedy się włączają krótkie. Od razu zrobiłem podłączenie do sterowania halogenów, takie tam pierdoły. No i jakoś to wygląda. Jest żaróweczka, o, na dole. To będzie tak, na dole. Obok pozycyjnych. Może to nie jest mądry sposób, żeby <laughs> kiedy tyle roboty jest do zrobienia, robić jakieś światła dzienne, halogeniki i inne rzeczy, ale co, będę jeszcze raz zdejmował reflektory, jak już je zdjąłem, żeby tam rdzę wygonić, no to przy okazji porobię różne inne rzeczy też, nie? No dobrze, to farba wyschła, jak tu widzę. O, jako tako to wygląda. Można składać, zakładać z powrotem reflektory. Już gotowe do podłączenia. Tak się zastanawiam nad jedną rzeczą. Tutaj przychodziła taka guma. Właściwie nie wiadomo, do czego ona służyła. Ona taka jakby przykrywała ten rant. I dzięki temu pod tym rantem, no, pod tym rantem zebrało się mnóstwo rdzy i ten rant spuchł w ogóle. Spuchł i wygląda tragicznie. No ale zostawię, oczywiście go nie będę go tu wymieniał. O, tu najlepiej widać. Także myślę, że trzeba zrezygnować z tej gumy. Nie rozbierałem tego wszystkiego tutaj. Nie wyciągałem <laughs> silnika, ani nawet chłodnic. Aż tak bardzo to nie jest skorodowane. Poza tym nawet jeśli, to mam to gdzieś. To aż tak długo nie musi jeździć. Przypomina mi to kiedyś taką w 2008 roku jeździliśmy po Kirgizji Toyotą 61. I tam na 10 dni wyciągałem 6 razy chłodnicę, żeby ją załatać. Nową chłodnicę. Bo ciśnienie góra, dół, góra, dół. 3000, 1,5 tysiąca, 3,5 tysiąca, 1,5 tysiąca. Powodowało, że chłodnica strzelała i trzeba było ją zaginać, łatać. Chłodna jaswarka, czyli kleić. Nie, tutaj nie wyciągałem tego wszystkiego, bo mi się po prostu nie chce.
Wczoraj do nocy walczyłem z tymi światłami dziennymi, ale zrobiłem, działają. O, proszę bardzo, świecą. Trochę się namęczyłem z tymi przekaźnikami, szukaniem prądu po stacyjce i tak dalej. No ale nieważne, to skończone, można zakładać. Filtr powietrza wymieniony, filtr oleju wymieniony, zalany syntetyczny olej według producenta, taki nakazują. O, z filtrem paliwa to były dopiero jazdy. <laughs> No tak, jak się nie ma w głowie, to trzeba łykać diesla, żeby to odpowietrzyć, tak. Ustami, usta, usta. Następnym razem będę to robił inaczej. Ale gdybym miał benzynowy silnik, <clears throat> to by było lepiej. Ale te czterocylindrowe, te benzyny też nie za bardzo. Dobra, biorę się za tą podsufitkę. <laughs> Podsufitkę silnika. O, okazało się, że nie robią takich nowych. Można kupić tylko używane. Używane mam, więc trzeba po prostu ją trochę zrekultywować. Może kiedyś wytnę z czegoś lepszego nową. No i tutaj tą całą, którą zdjąłem, żeby obudowę filtra pyłkowego zdjąć i uszczelnić gumką ze starej dętki rowerowej, bo to wszystko tu prześwitywało, więc to, co tutaj ta cała dmuchawa naprodukowała powietrza, ten cały wozduch tutaj tędy wylatywał. Nie? No a teraz jest uszczeleczka porządna zrobiona, filtru pyłkowego nie ma, więc powietrze będzie łatwiej przechodziło i trzeba taką osłonę jak z tego. Tu była ta osłona, tylko ona spadła. A trzeba ją przymocować na trytytki oczywiście, tak jest najlepiej. No. Trytytkowo rządzi. Tu niestety brakuje mi tej części. Szwajcar patierał, czyli zgubił. No, góra też tu troszkę tak przyczepiona. No kiedyś to będzie trzeba wymienić na coś lepszego, bo to już jest mocno zmacerowane. Ok. Nawoskowane przestrzenie zamknięte, można zakładać zderzak.
Niestety jest trochę dziur, które trzeba będzie wyspawać albo zakleić taśmą klejącą. O, tu na przykład. No wbrew temu, co mówiłem wcześniej, jednak trzeba będzie wyspawać korytko nowe w drzwiach przednich prawych, bo tu jest harmonijka. Po wyczyszczeniu choinka, znaczy się, nic nie zostało. Tutaj było koło zapasowe. O, nie jest dokręcone. I to koło zapasowe. O, tutaj. No było mniejsze, wiadomo. Teraz są opony dużo większe. 4 cale na średnicy, czyli 10 cm około jest na średnicy dużo więcej. No więc trzeba było to troszkę zmodyfikować. Na szczęście zmieściło się między mocowaniami, koło się mieści między mocowaniami haka holowniczego. Hak holowniczy jest mi potrzebny. Nie demontowałbym go. Ale w tym kierunku się nie mieściło. No więc kolega Krystian, tutaj blachomistrz lokalny, wziął i to nam ładnie, bardzo ładnie poprzerabiał. Tu było oryginalne mocowanie, czyli to dotąd koło musiało się mieścić i zapierało się w tym miejscu.
A teraz to zostało odcięte, została wspawana taka... No, trzeba będzie to zakonserwować, bo on tego nie zrobił. Została wspawana taki kątowniczek i do tego z powrotem było przyspawane mocowania, stare mocowania od tego kosza. Oczywiście same pręty kosza musiały być wydłużone. I również wydłużone zostały mocowania, te śruby, które mocują ten cały kosz, dociskają go do podłogi. Też musiały być wydłużone, no bo koło jest też, opona jest szersza. Nie dosyć, że jest na średnicy większa, to jeszcze jest szersza. Czemu to koło jest takie ciężkie? To felga jest. Teutońska felga. Jeszcze? Chyba jeszcze. Kurna! Co to jest za gówno?
Koło jest dość wysoko, myślałem, że będzie niżej wisiało. Ale nie, całkiem ładnie to wygląda, zgrabnie. Właściwie nie ogranicza kąta zjazdowego. No i bardzo ładnie to wygląda. Przynajmniej nie mamy kłopotu z kołem zapasowym, bo jest schowane pod spodem. No, tutaj zwykle w kamperach, w sprinterach w tym miejscu jest zbiornik na wodę albo na brudną wodę. No teraz nie wolno mówić brudną, teraz się mówi szarą wodę. W tym miejscu, a koło zapasowe zwykle idzie do góry albo na drzwi, albo do bagażnika, znaczy na podłogę. Ja nie będę miał zbiornika na szarą wodę, <laughs> bo ja nie nocuję w mieście. Ja nawet jeśli będę nocował w mieście, to podstawię sobie wiadro pod prysznic. A jeśli będę nocował w lesie, no to po prostu mydliny będą leciały na ziemię i już. No, z tymi mydlinami to jeszcze trzeba będzie trochę tutaj pokombinować, ponieważ w miejscu, gdzie będzie prysznic, jest zbiornik paliwa. No i jakoś ten spust trzeba będzie wymyśleć. Dobra, koniec roboty takiej konstrukcyjnej na razie. Trzeba umyć podwozie. Pożyczyłem Kerchera, będziemy to myli. Wszystko ładnie. I będę woskował te przestrzenie zamknięte i tam, gdzie wyjdzie rdza, no to trzeba ją obskrobać, zakonserwować. O, tu jaki duży pająk się znalazł. No dobra. Obkonserwować, zakonserwować, zamalować i ten etap będziemy mieli z głowy. Będzie można się brać za modyfikację wnętrza.